Szczęść Boże, dzień dobry. W Ewangelii słyszymy dzisiaj słowo, które przyjęło się w naszej kulturze. Oddajcie Cezarowi, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Ten fragment Ewangelii otwiera dyskusję na temat tego, co jest święte i tego, co nie jest święte. Innymi słowy, sacrum i profanum. Ten podział. Gdzie mieszać religię, gdzie jest miejsce na wiarę, gdzie nie ma. Gdzieś to na przestrzeni dziejów zostało podzielone i mamy strefy wolne od religii i, i strefy, gdzie ta religia może sobie spokojnie być. Cezarowi to, co Cezara, Bogu to, co Boga. Co mi mówi to słowo dzisiaj? Jak, jakbym je skomentował? Faryzeusze wystawiają Pana Jezusa jak zwykle na próbę. Chcą wiedzieć, czy będzie, po jakiej stronie się opowie, jeśli chodzi o, o te podatki, które trzeba było płacić okupantowi, Rzymianom. Jak on jako Izraelita, jako Żyd, co, co on o tym myśli? I odpowiedź Jezusa, jak zawsze, jest, jest genialna. Co tam widzicie na monecie? Wizerunek Cezara. A no to dajcie jemu to, bo to jego. Genialne w swej prostocie. I ta, ta Ewangelia z dzisiaj, ona mi się kojarzy z takim filmikiem, który ostatnio y, dosyć często mi się pojawia, jak, jak scrolluję y, filmiki na Instagramie. I y, opowieść jest mniej więcej taka. Y, Kiedy Bóg stwarzał rośliny, to zwrócił się do ziemi, żeby ona wydała rośliny i drzewa. Kiedy Bóg stwarzał ryby, to, to zwrócił się do wody i one tam w wodzie sobie powstały i pływają. A kiedy Bóg stwarzał człowieka, to rzekł do siebie: stwórzmy go na nasz obraz i podobieństwo. Rośliny nie mogą żyć bez ziemi, ryby nie mogą istnieć bez wody.
Człowiek nie może istnieć bez Boga. Nie można nas wyrwać z naszego naturalnego środowiska. To może tak na dzisiaj nazwijmy te strefy cezarowe w naszym życiu jako to, co nas odłącza od Pana Boga, to, co nas niszczy. Sprowadza na nasze życie niepotrzebny smutek, irracjonalny gniew, myśli, które kradną radość, energię życia. I wyrzućmy to tam, do, do Cezara, w jakąś tam czeluść, do jakiegoś bagna, a, a zwróćmy się do Boga, bo w nas, choćby z sakramentu Chrztu Świętego mamy tę pieczęć, w nas jest wybity wizerunek Pana Boga, więc do Niego nam się trzeba zwracać. Jego jesteśmy. I to jest dobre. Błogosławionego, dobrego dnia. Szczęść Wam Boże.